Ludzie i pieniądze.
A w studiu przypomnę goście pan Adam Pawłowicz, ekspert rynków finansowych, ekonomista Aspiro i Bolesław Drapella, prezes wyszukiwarki morizon.pl. Panowie, złoty słabnie. Pan Marek Rogalski mówił, że nie jest to atak spekulantów na polską walutę. Zgadza się pan? Mówię do pana Adama Pawłowicza.
Tak, ja myślę, że aktualny niepokój i spadek wartości złotego przede wszystkim jest związany, tak jak powiedział pan Rogalski, z tym, że Polska jest w grupie krajów emerging markets, które <clears throat> wschodzących, które w tej chwili po długim okresie od wejścia do Unii Europejskiej były atrakcyjne dla inwestorów.
Wschodzących.
Teraz ta atrakcyjność nieco spadła i przede wszystkim jest to związane z odpływem kapitału inwestorów zagranicznych, którzy szukają bezpieczniejszych miejsc do lokowania środków.
Czy takim bezpieczniejszym miejscem do lokowania środków, ale tutaj już podpytam się o nasz lokalny rynek, będą mieszkania? Pan Bolesław Drapella.
Zdecydowanie, witam serdecznie. Zdecydowanie rynek nieruchomości często jest traktowany jako barometr gospodarki. I tutaj też zgadza się, że inwestycje w nieruchomości mimo tej zawirowań dostępności kredytu są nadal atrakcyjne. Natomiast trzeba mieć świadomość, że to jest inwestycja na długi okres czasu i w przypadku kredytów walutowych wiąże się z ryzykiem walutowym, które właśnie w ostatnich miesiącach obserwujemy dość wyraźnie.
Widać to na rynku, więcej jest tych mieszkań do sprzedaży, czy chętniej kupujemy?
To, co widać w ostatnich miesiącach, to jest przede wszystkim większa liczba mieszkań, które są mniejsze, a mają większą liczbę pokojów. Czyli widać, że zdolność kredytowa jednak lekko obniżona skutkuje tym, że nawet rodziny większe, które potrzebują zmienić mieszkanie na większe lub przede wszystkim z większą ilością pokojów, szukają mieszkań nawet do 50 metrów, ale już z trzema pokojami.
Czyli weryfikujemy swoje plany mieszkaniowe.
Tak. W serwisie morizon.pl zauważyliśmy 20% wzrost właśnie takich mieszkań, czyli do 50 metrów z trzema pokojami, to tylko na przestrzeni od początku bieżącego roku.
Do tego jeszcze wrócimy, a wracając z kolei znowuż na nasz rynek walutowy. Wczoraj prezes NBP Marek Belka mówił, że kurs złotego oddala się od zdrowych fundamentów polskiej gospodarki. Słaby złoty wpływa negatywnie na ceny, utrudniając NBP kontrolę nad inflacją. Była to taka słowna interwencja Marka Belki. Dlaczego nie poskutkowała?
<clears throat> Tutaj wpływ inwestorów Na to, co się dzieje na rynku, jest bardzo istotny. Ja pamiętam taką sytuację z 2008 roku w Wielkiej Brytanii, gdzie było wiele banków, które były bardzo mocno przecenione i w pewnym momencie pojawiały się opinie, że aktywa tych banków, budynki i tak dalej są więcej warte aniżeli akcje na giełdzie tych poszczególnych banków i że już gorzej nie może być. Po czym w perspektywie około miesiąca te banki potaniały jeszcze mniej więcej o połowę. No i wtedy już była analogiczna sytuacja. Tak? I tutaj pan Marek Belka powiedział dokładnie to samo, co się wydarzyło w 2008 roku w Wielkiej Brytanii i ta cena tych banków spadła. Tak? Tutaj to nie jest, że jedna interwencja słowna w przypadku prezesa Belki może ten trend odwrócić. Tu może dalej być troszeczkę jeszcze pogorszenie. Natomiast przypomnę, że właśnie w tej Wielkiej Brytanii, gdzie cena tych banków spadła jeszcze o połowę po tym takim okresie, gdzie się wydawało, że fundamenty na to nie pozwalają, po okresie kilku miesięcy cena wzrosła kilkukrotnie wartości tych banków. Także tu są dość duże siły powodowane przez inwestorów, na które my mamy ograniczony wpływ i nie za bardzo słownie bądź działaniami jesteśmy istotnie na to w stanie wpływać.
Mhm. No, bank szwajcarski sobie jakoś poradził, ale to było uzależnione od wysypu konkretnej gotówki na rynek. Jak panowie sądzicie, <clears throat> przepraszam, czy będzie interwencja inna niż słowna NBP i jaki to skutek mogłoby spowodować?
Jeśli można, to zabiorę głos w tej sprawie. Ja myślę, że dość istotnym elementem jest tutaj koniec roku.
Pan Adam Pawłowicz.
Nasze zadłużenie w tej chwili w euro to jest około 1/3 łącznego zadłużenia Polski. Jeżeli przekroczymy próg 55% deficytu, to zadłużenia, to PKB, to będziemy musieli ponieść dość duże konsekwencje w przyszłym roku dla budżetu. Może to spowodować różnego rodzaju ograniczenia inwestycyjne państwa, zamrożenie płac w budżetówce. Także ja myślę, że należy się spodziewać dość istotnych interwencji zarówno Ministerstwa Finansów, które ma rezerwy z funduszy strukturalnych w euro, które otrzymało z Unii Europejskiej.
Mhm.
To są dość duże kwoty jak na polskie warunki. Natomiast jest to płotka w porównaniu do NBP, które też ma cele inflacyjne określone na pewnym poziomie i też będzie im zależało na tym, żeby złotówka wobec euro nie przekroczyła pewnych poziomów.
Mhm. A pan mówił o tym przekroczeniu progu 55% w stosunku do produktu krajowego brutto. Gdyby tak się stało, to jak ta sytuacja odbiłaby się na Polakach, na zwykłym człowieku?
To znaczy, przede wszystkim państwo by musiało bardzo ograniczyć koszt funkcjonowania państwa, tak? Czyli nie mogłoby się zadłużać, nie mogłoby inwestować. Musiałoby ograniczać inwestycje, być może budowę autostrad, być może musiałoby zamrozić wynagrodzenia dla budżetówki. Budżetówka to jest dość duży element naszej gospodarki, tak?
Mhm.
No bo to są szkoły, emeryci i wiele innych, to wszyscy Państwo mają tego świadomość. No i by miało to dość negatywny wpływ na rozwój w kolejnych latach Polski, tak? Bo jeżeli zamrażamy
To może do tego wrócimy za moment, a teraz mamy